Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy w Cities Skylines. Popatrzmy się na produkcję drewna. Wygląda dobrze. Prawie dobrze, bo tutaj gościu się wybudował z normalną fabryką. No to ze względu na to. Dobra. Jeszcze miałem taki genialny pomysł tutaj, ale nie wiem, czy on jest na pewno genialny. Ale chciałem tutaj zrobić dziwne rzeczy, żeby połączyć tą rzekę, żeby ona płynęła i cisnęła jeszcze bardziej tutaj w tamę. Tylko czy mi to się uda? Właśnie. Jak ja zburzę to, to się zburzy całe, czy nie? Nie zburzyło się całe. Okej. Uwaga. Właśnie to sprawdzamy. Okej. Nic nie widać niestety, bo jest ciemno. Standardowo kurwa. Nie wiem, wydaje mi się, że jednak to nie działa tak, jakbym chciał. Wyciska to. Bo widać, że wyciskana jest ta woda. W lewo, w prawo. Więc to słaby pomysł był. Raczej nurtu rzeki nie jestem w stanie zmienić. Dlatego jeszcze taki sobie zrobię tutaj, jakby to nazwać, wspomagacz. Wspomogę sobie. No i tutaj już może się coś zmienić w tym wypadku, bo rzeka będzie cisnąć mocniej. Musi to być zajebiście zrobione. Zmniejszył się poziom jakby tego, ale tak naprawdę to nic nie zmieniło. Chociaż możemy jeszcze dowalić tutaj jeszcze. Mamy trochę piasku. Chyba się udało. Eureka, udało się. Jest teraz zwiększony jakby ten nurt. Woda jeszcze dodatkowo jest wyrzucona stąd, także to działa jak trzeba. Pytanie, czy... O, jest chyba moc, będzie większa moc. Zobaczmy. 32. Chciałem z 64. No kurwa, modernizacja tutaj, żeby zwiększyć moc, jest dobrym pomysłem. I można zwiększyć siłę naszej tamy. To raz działa, raz nie działa. Ale to też zmodernizujemy zaraz.
Tak, to jest w ogóle bardzo dobry pomysł. Tu będzie spadek ogólnie. Że tutaj jeszcze wykopiemy trochę większy dół jakby. Żeby ta woda miała taki większe wyjście stąd, żeby tu był taki duży zbiornik. Kurwa. O. Błędy w grze. O kurwa, przeleje się. Zobaczmy, ile nasza tama wydziela. 32. Było 48. Jest 48. Także zwiększyliśmy jej moc. Moc jest zwiększona. Tutaj walnę coś takiego. I każdy będzie zadowolony po części. No i pięknie, no moi mieszkańcy raczej już będą bezpieczniejsi. Że to poszerzę tutaj, bo teraz bym mógł trochę jeszcze bardziej to usprawnić. Proszę bardzo, pod mostem mogę zbudować. No i bardzo fajnie. Dobra. Tutaj mi się już kończy mapa. Dlatego jeszcze będę musiał coś wymyśleć. I poszerzyć ten teren. Taka dzisiaj modernizacja naszej tamy, że tak powiem, bo stwierdziłem, że można jeszcze coś z tego zrobić lepszego. Coś wydajniejszego po prostu. No ta woda raczej tak nie napływa. Jest jakiś taki ruch tej wody tutaj widać. Dosyć mocny. No to chyba dobrze, bo będzie tam ale jeszcze lepiej funkcjonować. No ale jeszcze krajobraz będzie trzeba zmienić. Też mogę zgarnąć kawał ziemi. Stąd tak samo. Nie wiem, może wyburzę ten, bo to bez sensu. Spróbuję wyburzyć ten... Tylko czy to się... O kurwa, zamknie się i będzie zalanie miasta. Patrzcie. Dobra, pauza. Na szybkiego pauza. Zbierzemy sobie to.
Kurwa, tu jest chyba jeszcze coś. O, tak się buja ta woda tutaj jest strasznie, nie wiem, co tu się dzieje, <laughs> ale są jakieś takie dziwne przeskoki. Czasami na 0, czasami na 112. Teraz nie funkcjonuje. Zobaczmy, jak to z dostawą energii wygląda, bo o, raz skacze tak, raz tak, raz tak, raz tak. <laughs> To są duże przeskoki z tą energią. Wymagany brzeg. A to nie jest brzeg, kurwa? Kurwa, zrobić porządnie. Ale robienie tego to jest po prostu katorga. Zobaczmy, czy w opcjach jest włącz cykl dobowy. Może wyłączę go. Dobra, cykl dobowy jest wyłączony w tej grze i jest teraz ciągle słonecznie i pięknie. Bo ten cykl dobowy to mnie irytował cholernie. Podwyższę, obniżę, podwyższę, obniżę. Kształtowanie terenów w tej grze po prostu jest świetne. No i mamy porobione jakieś bulwy tutaj. Teraz te bulwy jakoś trzeba odbulwić. Da się, nie da się, da się, nie da się, da się. Nie da się. Nie da się, nie da się. Kurde, to by było genialnie zrobione po prostu. I tak dobrze wygląda, no. Na pewno lepiej niż wcześniej. Nawet nie sądziłem, że takie rzeczy można w tej grze. Pytanie, czy jak ja to zburzę, to się zburzy cały ten? Nic się nie zburzyło. Co jest, kurwa? Powódź. Kurwa, bo ja złe wziąłem ten. Ja pierdoczę. Dobra, to funkcjonuje, to nie funkcjonuje, teraz już funkcjonuje i wszyscy są zadowoleni. To się chyba raczej tutaj zrobi. Na razie jakoś to nie funkcjonuje, tak jakbym <laughs> sobie tego życzył. Ludzie, pomocy, powódź jest. No i chyba to będzie już funkcjonować, trzeba chwilę poczekać. Przeczekajmy te trudne czasy. Bo raz tej wody jest mniej, raz więcej, raz mniej, raz więcej. Nie wiem, od czego to zależy. Dlatego to będziemy musieli zmienić.
No i teraz się nic nie przeleje i każdy będzie zadowolony. No i wszystko funkcjonuje tak jak trzeba raczej. Zobaczymy jeszcze tutaj, czy nic nie zalewa, ale nie widać, żeby zalewało. Tutaj jest wszystko w porządeczku. A ja się z wami żegnam. Widać, że w moim mieście ludzie umierają, <laughs> a ja nic z tym nie robię, bo ja buduję sobie tamę, modernizuję, ale to w następnym odcinku zajmiemy się tym, a ja się z wami żegnam. Cześć.